W dniu dzisiejszym odbył się bieg Biegnij Warszawo na dystansie dziesięciu kilometrów. Uczestników mieliśmy dość dużo, ponieważ było samych biegających było pięć tysięcy. Zapisało się jeszcze na biegi, maszeruje, kibicuje kolejne pięć tysięcy. Mieliśmy dość duże środki zabezpieczenia, karetki, rowery, motocykl. Ogólnie na trasie nie mieliśmy żadnych zgłoszeń, żadnych osób poszkodowanych. Na mecie też również nie było aż dużo takich ciężkich przypadków. Pogoda nam trochę i pomogła, i trochę też utrudniła biegaczom, ponieważ trochę padało, ale ogólnie uważam, że zabezpieczenie medyczne, jak i organizacja tego biegu była w tym roku bardzo dobra.